Witajcie kochani, tak jak widzicie, ja już jestem po kąpieli. Nagrałam dla Was wieczorną rutynę, także mam nadzieję, że Wam się spodoba. Miłego oglądania. Witajcie kochani z powrotem. Ja stwierdziłam, że no, zmyję sobie razem z Wami makijaż. Mam ze sobą miksę, niezawodna jest. To jest to nowe opakowanie, no i jak widzicie prawie całe już zużyte, więc to jest to samo co tamto, także tylko butelka się zmieniła, ale skład jest taki sam. Także możecie sobie śmiało zainwestować, bo płyn jest mega delikatny, fajny, dobrze domywa, także bez problemu. No, także kochani, ja już się tutaj ogarniam, wskakuję pod prysznic, myję głowę. To jest pierwszy krok, a teraz idziemy pod prysznic. Także kochani, chciałam Wam tutaj dograć żel do mycia buzi. Używam już naprawdę od lat. U mnie się sprawdza, jest ok. Nie włosów Head and Shoulders będę zmieniała na inny, ale na razie muszę wykończyć ten. Do mycia ciała, ten taki, wiecie, bez SLS-ów, taki naturalny kosmetyk. Jestem, kochani, już po kąpieli, ale do rzeczy. Co robię dalej? Jak już się wykąpię i w ogóle, i w ogóle. Nakładam sobie krem. Też będę zmieniała, bo podobno skład ma fatalny. Ale ja go Wam rekomenduję, no bo mnie nie uczula i używam go cały czas. Już setne pytanie, setne opakowanie już się kończy, jak słychać. Także nakładam go, bo on po prostu, tamten żel daje takie uczucie ściągnięcia na twarzy, więc ten krem jak go nałożę, to zaraz będę miała ulgę po prostu. Ogólnie moja cera jest jakaś dziwna, nie wiem. Po prostu to, że mam ten AZS, tak jak widzicie, o, tu lepiej widać. I to też mam na twarzy i jest ogólnie przesuszona, taka, wiecie, z plackami i... Nie wiem, co z tym zrobić mam. Pójdę do lekarza, to będę, wiecie, wiedziała. Coś mi może poradzi. Wiecie, na te moje suche place. Jeszcze sobie trochę dołożę. Także Chciałam wam pokazać moją tą rutynę. Takie właśnie plamy, co mi wychodzą, tu akurat wyszła mi jedna, to dziwne, bo zwykle mam więcej. Ale to dobrze, że jest, że akurat może dlatego, że się woda zimna mieszała z ciepłą co chwilę. Także tak wygląda moja wieczorna rutyna. Po prostu więcej nic nie robię, nie nakładam balsamu na ciało, bo muszę jeszcze sobie znaleźć jakiś, muszę sobie znaleźć peeling do ciała, ale kiedy ja to wszystko kupię, to nie wiem, no. No i trudno, no. Takie życie, no. Jeśli chodzi o tego vloga, dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że takie wideo wam się podobało. Ściskam was ciepło i dziękuję wszystkim osobom, które mnie wspierają, które tu są, bo moja liczba subskrypcji na kanale to jest, wiecie, taka sinusoida, że raz jest trochę więcej, raz jest parę osób odchodzi i to jest tak, wiecie, to lawiruje. Mam nadzieję, że w końcu to wszystko będzie stałe i że będziecie mnie po prostu stale odwiedzać tutaj. No i tyle, moi drodzy. Ja was ściskam ciepło, pozdrawiam, buziaki. Pa, pa!